Wow! Patrzcie, co tu się w ogóle dzieje. Ja nigdy, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Tu jest joystick, tu jest przycisk od włączenia, tu jest w ogóle follow focus. Tutaj są przyciski. W tej płytce też są wejścia. Tu jest pokrętło. Ta rączka jest w ogóle jak w samolocie. Tu, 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 tu. Jak ja się w tym połapię? <laughs> Nigdy w życiu nie widziałem takiego urządzenia, bo nigdy takie urządzenie nie powstało do teraz. Jakie to jest dziwne. Tu się daje baterię. Jakie to jest ładne. Dobra, słuchajcie, jak sami się domyślacie, w tym odcinku Crane 3 Lab firmy zhiyun. Zhiyun, Zhiyun, Zhiyun. W każdym razie gimbal, monster gimbal bym powiedział, do stabilizacji obrazu, czyli do robienia płynnych ujęć. Jest sobota wieczorem, 23:15. Tamten materiał nagrywałem 3 dni temu. W międzyczasie miałem dwa zlecenia. I zobaczcie, kilka ujęć, jak mi wyszło.
O, bateria mi pada. Dobra, już tego nie potrzebuję. Owszem, cena jest spora, ale nie jest to gimbal do turystycznych wędrówek, bo jest duży. Jest to gimbal do zastosowań profesjonalnych, umówmy się. Tak w ogóle to ja nazywam się Adrian Kilar, a przed Wami kolejna Mówi Kamera. Zaczynamy! Brakuje tam czegoś. Co ja tam mam dać? A, dobra. Mowa o stabilizatorach. Czym ten się wyróżnia? Jak sami widzicie, takim oto rogiem. Joystickiem można by rzec, a nawet wolantem. Jest to plastikowe, nie jest to ciężkie, mogłoby się wydawać, że przez to ten gimbal jest dużo cięższy, ale to jest plastik solidny. Do czego on służy? Przede wszystkim, i to jest bardzo dobrze pomyślane, to już powinni dawno temu wprowadzić. Patrzcie, wcześniej w gimbalach mieliśmy bez tego tylko kijek, więc jeżeli chcieliśmy zrobić coś z niska, było to dość uciążliwe. W tym momencie możemy drugą ręką bez problemu odciążyć tą pierwszą rękę. To jest naprawdę bardzo wygodne. Tym bardziej, że możemy też gimbala w ten sposób nosić. Jestem ciekaw, czy podniesie reda. Zaraz to sprawdzimy. Blokady. To jest fajna rzecz, która naprawdę sprawdza się, bo dzięki temu, że wow, widzicie, tutaj są trzy blokady, możemy przymocować gimbala na przykład do plecaka i nie dynda. Poprzedni mi dyndał. Kolejna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Follow focus. Służy do ostrzenia. Możemy do tego zainstalować motorki. To są dwa motory. Zakładamy na obiektyw taką zębatkę gumową. Następnie mocujemy motorek z jednej strony, drugi z drugiej strony. Drugi jest do zooma. Jeżeli mamy obiektyw z zoomem, możemy zoomować, oddalać i przybliżać. No zawsze to był problem w stabilizatorach, bo trzeba było ustawiać tą wartość stałą i najczęściej to ja latałem tylko na szerokim kącie właśnie, że wtedy, kiedy było wszystko ostre. Natomiast w tym wypadku możemy zainstalować taką 35 i sobie dokładnie ostrzymy, latamy i jednocześnie ostrzymy. Do tego mamy tutaj joystick, którym po prostu kierujemy sobie lewo, prawo, góra, dół. Jest to swego rodzaju umiejętność już posługiwania się. To jest trochę jak latanie dronem. Trzeba wyczuć te pokrętła, te joysticki, z jaką mocą należy je dotknąć, żeby to wszystko płynnie szło. Ja dopiero się uczę tego gimbala. Co tutaj zostało zrobione? Silniki są dwa razy mocniejsze, dwa razy jest cichszy i moment obrotowy został zwiększony, przez co szybciej reaguje. Jeszcze jedna rzecz, do czego to ramię jest fajne. Do tego, że możemy bardzo nisko podchodzić. Praktycznie zacząć ujęcie od podłogi i lecieć do góry. Tutaj w joysticku z lewej strony mamy tryby, ale trybów tutaj nie będę Wam opisywał, bo każdy to chyba zna, ale jeden z nich jest właśnie ten. Każdy go lubi.
Ten gimbal jest naprawdę bardzo dobrze wykonany. Baterie mi bez problemu na cały dzień starczyły. Te baterie jeszcze były raz dwie kreski, raz jedna kreska, gdzie latałem nim no, około 5 godzin. Ale widzicie to? Jest taka wstążka, dzięki której po prostu szybko możemy wyciągnąć baterię, a nie dłubać. Ten joystick z przyciskami, dzięki niemu można sterować aparatem. Zmienić przysłonę, czas, włączyć, wyłączyć nagrywanie. Co lepsza, możemy mieć podgląd na telefonie. Sięgamy gdzieś daleko i nie możemy spojrzeć, widzimy na ekranie. Wszystko dzięki temu urządzeniu, które jest przypięte tutaj na dole, tej skrzyneczce. Zrobiłem wczoraj wieczorem jeszcze jedną rzecz. Podpiąłem do aparatu szeroki kąt i przejechałem się z nim po mieście. Chcę Wam pokazać kilka ujęć.
I slept all night on a big white ship. Seagulls were dancing all around. I woke up, but what a sunrise on the sea. Such a precious gift to me. The salty breeze and the waves. The slow pace, the salty breeze and the waves. I'm at the right place. Yesterday we followed the road of the moon. We drove all day towards the coast. It remembered me the beauty of this life. Such a feeling to be alive. The salty breeze in my lungs. And back to where I'm from. The salty breeze in my lungs. On and on and on and on.
Są jeszcze dwie rzeczy. Tyczka i pas. Tą tyczkę możemy podpiąć zamiast nóżek i sięgnąć jeszcze dalej. Tą tyczkę możemy podpiąć do pasa, przez co możemy praktycznie cały dzień chodzić, bo odciążamy po prostu ręce, wszystko idzie na kręgosłup, więc to jest naprawdę super. Tutaj z przodu też mamy guziki do zmiany trybów. Kolejne fajne rzeczy w Crane'ie to linijki. Jest ich kilka, ułatwiają wyważanie aparatu z gimbalem. Podoba mi się również to, że możemy używać go jako statywu. Ustawiamy w dowolnym miejscu, a on trzyma pozycję. A tutaj jest też podstawka pod ciężki, długi obiektyw. No a dzięki motorkom możemy zrobić dolly zoom.
Śrubokręt. Oh my goodness. No gimbal jest zajebisty. Po jakimś czasie może coś więcej na jego temat powiem. Póki co dziękuję bardzo serdecznie, że oglądacie Mówi Kamerę, że jesteście, że kibicujecie temu kanałowi. Niech rośnie ten kanał, niech się dzieje. Róbmy fajne rzeczy. Dzięki wielkie. Trzymajcie się. Cześć.